Z Wami jestem ja, psycholog Yuliia Latunenko i już od 19 lat pracuję jako psycholog. Psycholog rodzinny, prowadzę konsultacje indywidualne, a także pomagam ludziom, którzy mają choroby psychosomatyczne. Oto 10 rzeczy, których nie warto robić ze sobą. Już w swoich filmach kiedyś mówiłam, że trzeba zadawać sobie bardzo ważne pytanie w momentach napięcia, w momentach konfliktów, w momentach, kiedy czujecie się niezbyt dobrze psychicznie, emocjonalnie, a nawet fizycznie. Co ja robię ze sobą? W ogóle co w swoim życiu robię ze sobą? Kiedy o tym myślę, kiedy tak postępuję, kiedy mówię o sobie, to kiedy ja stawiam sobie taką a taką ocenę. I pierwsze, czego nigdy nie należy robić ze sobą, to kierować się opiniami innych ludzi o was, bo ludzie zawsze coś myślą. Ludzie myślą źle, ludzie myślą coś dobrego o was, ale to nie jest prawda. To jest ich subiektywnym postrzeganiem was i ono opiera się na ich wcześniejszych doświadczeniach, na ich dziecięcych traumach, na ich rozwoju emocjonalnym, rozwoju mentalnym. To wszystko jest tak subiektywne, że jeśli będziecie się kierować tym, co ludzie o was mówią lub myślą, po prostu rozpadniecie się na maleńkie kawałeczki i będziecie widzieć siebie w odbitych takich kawałeczkach, maleńkich kawałeczkach lustra. To znaczy nie będziecie wtedy mieć pełnego wyobrażenia o sobie, kim jesteście. Budujcie to pełne wyobrażenie o sobie i niech te wszystkie myśli, oceny, interpretacje nie trafiają do waszej świadomości i nie stają się waszą treścią. Jeśli ludzie mówią coś złego, mówią na przykład, że jesteście tacy owacy, nie usprawiedliwiajcie się. Nie udowadniajcie ludziom, że nie jesteście słonikiem ani żółwiem. Wystarczy, że sami o sobie to wiecie. Jeśli zaczynacie się usprawiedliwiać, to udowadniacie kodi ludziom, po prostu nie masz pewności siebie. I sami nie wiecie, kim jesteście. Można jak na noworoczną choinkę wieszać te projekcje. Ludzie zawsze mówią o sobie. Ludzie wieszają swoje własne projekcje na kogokolwiek. Ludzie widzą w was to, co jest w nich samych. Dlatego nie trzeba kierować się ich opiniami, trzeba formować, a właściwie wiedzę o sobie. Trzeba budować swoją samoidentyfikację, kim jestem, jaka jestem. I te wszystkie myśli, oceny samego siebie powinny być stałe i nie zależeć od tego, czy zrobiliście wrażenie i jakie wrażenie na innych ludziach. Drugie, czego nie należy robić, nigdy się nie przywiązywać do nikogo. Jeśli jakaś osoba sprawiła ci ból, puść ją ze swojego życia. Nie przeżuwaj tego w głowie. Nie myśl o tej osobie, nie bądź zależny od niej. Zaakceptuj fakt, że osoba ma prawo być taka, jaka jest i nie spełniać twoich oczekiwań, a to twoje przywiązanie do osoby tylko niszczy to twoje życie. Dlatego, gdy bardzo boisz się kogoś stracić i jesteś gotów zrezygnować nawet z siebie, byle tylko nie stracić relacji z tą osobą, zadaj sobie właśnie to pytanie, a co dokładnie robię ze sobą? Dlaczego nadaję tyle wartości i znaczenia tej osobie, która mnie obraża, która mnie nie szanuje, na przykład, która mnie ignoruje? Dlaczego ta osoba stała się dla mnie ważniejsza niż ja sama lub sam? I dlaczego wszystkie moje myśli i całe moje życie powinno kręcić się wokół jakiejś innej osoby? Zadaj sobie pytanie, kim jestem bez tej osoby, a otrzymasz wiele odpowiedzi, które skierują cię na drogę wewnętrznej pracy z twoją podświadomością, którą warto wykonać. Trzecia rzecz, której nie należy robić ze sobą, jest związana z drugim punktem. To nie jest już rzecz, będzie o rzeczach. Nie przywiązuj się, nie bój się stracić pieniędzy. Pracy, dom, tak relacje. Tutaj, ponieważ świat jest tak skonstruowany, że cały czas coś tracimy i puszczamy. Nie skupiaj się na tych materialnych rzeczach, które prędzej czy później i tak będziesz musiał puścić, bo wszyscy ludzie mają swój początek i swój koniec, tak jak i reszta rzeczy na tym świecie. Nawet natura jest tak skonstruowana, że zaczyna się rano, potem przychodzi noc, jesień, wiosna, coś się budzi, coś zasypia, coś umiera, coś się pojawia. Tak jest skonstruowany świat i kiedy nie zgadzasz się z tym, że możesz Stracić coś w tym świecie. Wszystko. Nie tylko ludzi, ale także pracę i pieniądze. Po czym ludzie popadają w bardzo depresyjne stany. Jeśli się z tym nie zgadzasz, to wywołujesz walkę, nie wiem, z konstrukcją świata, z tym, jak jest skonstruowany ten świat. W końcu, jeśli wierzysz w Boga, z naturą walczysz, ale tak to jest skonstruowane i trzeba to po prostu zaakceptować. Czwarta rzecz, której nie powinieneś robić ze sobą, dotyczy urazy. Nie obrażaj się na ludzi, ponieważ ludzie nie muszą spełniać twoich oczekiwań. Są tacy, jacy są i mają prawo i swoich decyzji, swojego wyboru. I jeśli wydaje ci się lub czujesz, że ktoś potraktował cię z brakiem szacunku, obraził cię, zrobił coś podłego, zdradził cię, ma taki wybór i ponosi za to odpowiedzialność. Wszystko to są te egzystencjalne takie fenomeny i pojęcia, które musimy sobie uświadomić. Ludzie mają nawet do zdrady prawo, ale możesz, nie obrażając się, zdecydować, jak zareagować, czy wybaczyć osobie i pozostać z nią. To twój wybór i twoja odpowiedzialność. Lub wybaczyć osobie i nie pozostać, odejść od niej albo nie wybaczać i nie pozostawać z nią. Masz wolność wyboru, jak reagować, jak postępować. A to, co nazywamy sprawiedliwością, to bardzo względne pojęcie, które każda osoba tłumaczy sobie sama. Nie robisz tego za niego, nie robisz, robisz wychodząc z własnych jakichś korzyści, z własnych w ogóle projekcji, własnego doświadczenia. Jak mówią, sprawiedliwe jest to, co jest wygodne dla mnie i każdy ma swoją sprawiedliwość. Ona oszukuje samą siebie. Może wytłumaczyć sobie każdą niemoralną rzecz w ten sposób, że się usprawiedliwi, wytłumaczy, ale ma do tego prawo, ma odpowiedzialność, która może być zerowa, która może przyjść do niej po wielu, wielu latach. Pozwól człowiekowi iść własną drogą rozwoju. I nie obrażaj się, jeśli nie jest taki, jakbyś chciał. Ale relacje to nie jest jednostronna sprawa. I chciałabym tutaj dodać, że jeśli coś was oburza i nie możecie zrozumieć, jak ktoś mógł tak postąpić, to jednak bardziej starajcie się zrozumieć swój umysł, swoje motywy działań i nie róbcie W stosunku do ludzi, tego, za co potem może was spotkać. Wstydzić się, ale tutaj chciałabym dodać jeszcze piąty punkt. To piąta rzecz, której nie należy robić ze sobą. I ona jakby wynika z czwartego. No tutaj staracie się być takim dobrym, takim porządnym, ale to również skrajne stanowisko. Nie próbujcie wszystkich zadowolić. Starajcie się w oczach wszystkich ludzi być dobrym chłopcem, dobrą dziewczynką. W przypadkach, gdy kosztuje was to zdrowie psychiczne, gdy stosujecie przemoc wobec siebie, gdy zmuszacie się do robienia tego, czego w ogóle nie chcecie i co uważacie za przemoc wobec siebie. To znaczy robią takie rzeczy, które graniczą z przemocą wobec siebie i nawet czasami, jeśli dotyczy to na przykład relacji seksualnych w parze, może to być również przemoc seksualna wobec siebie, gdy jeden z partnerów nie chce na przykład bliskości fizycznej, ale boi się urazić, boi się stracić i decyduje się na to i odtwarza straszną rzecz wobec siebie. Robiąc to, szanuj przede wszystkim swoje granice i nie naruszaj granic innych ludzi. Zainteresuj się, gdzie leżą osobiste granice innych ludzi. Jeśli chodzi o twoje granice, używaj takich słów jak nie i stop. Pomagają one regulować osobiste granice i jeśli coś ci nie pasuje, jakaś propozycja lub czyjś czyn, to nie bój się obrazić tych, którzy nie decydują, że masz granice. To w zasadzie jest bardzo dziwna rzecz. Kiedy mam granice, ale boję się o nich mówić, boję się, że ktoś się obrazi na to, że mam jak wszyscy ludzie granice osobiste. Nie będziesz w stanie powiedzieć komuś szczere tak, jeśli nie nauczysz się mówić szczere nie. I dalej mamy szóstą rzecz, której nie należy robić ze sobą. Nie myślcie, że miłość to proces ja tobie, a ty mnie. To nie jest handel. To miłość. To czyny, które robimy dla naszej ukochanej osoby. To jest dawanie. Bezinteresowne dawanie, po którym czujesz, że ci ulżyło. Kiedy nie oczekujesz odwzajemnienia jakichś działań, przecież ja ci to zrobiłam, a ty mi nie zrobiłeś tego. To jest handel, a nie miłość. Miłość w ogóle nie ma nic wspólnego z kalkulacją, ale chcę zauważyć, że miłość to jednak nie jest gra do jednej bramki, bo w partnerskich relacjach miłość Zakłada jednak, że kiedy robię coś pięknego dla ciebie, aby ułatwić ci życie, uczynić je przyjemnym, ty to przyjmujesz i potem chcesz dobrowolnie oddajesz. Dla mnie trochę więcej, a ja to przyjmuję i oddaję ci trochę więcej. To właśnie jest miłość. Ale jeśli widzisz, że osoba, której dajesz, sprawia ci to przyjemność, a osoba tylko bierze, bierze, bierze i bierze, tutaj trzeba być ostrożnym. Możesz w ten sposób po prostu odkryć, że druga osoba nie ma do ciebie takich uczuć. I czy warto wtedy dawać, kiedy widzisz, że osoba nic nie ma, nie chce podejmować działań dla ciebie? I czy warto wtedy robić awantury? Zmuszać, wysuwać pretensje, że nie poświęcasz mi uwagi, że nie robisz mi komplementów, że nie poświęcasz mi czasu. Nie. Rób tych pretensji. Warto po prostu się zebrać i odejść od tej osoby, życząc jej szczęścia, bo może się wydawać, że ona po prostu nie jest zdolna do miłości. Możesz z takim samym powodzeniem podejść do drzewa i prosić je, aby zatańczyło z tobą taniec, ale drzewa nie ma? Nie. Tak samo niektórzy ludzie nie mają takich opcji, nie mają takich umiejętności troszczyć się o inną osobę. A miłość, ona opiera się na empatii. Jeśli twoja ukochana osoba nie ma tej empatii, nie zmusisz jej, aby ją miała. Lepiej się zbierz i odejdź. Najlepiej przed narodzinami dzieci. Chodzi o to, aby odkryć i zrozumieć. Nie możesz wymagać od osoby, aby dała ci coś, czego pragniesz. Możesz prosić, ale osoba ma prawo powiedzieć nie lub tak. Również chcę tutaj jeszcze jedną uwagę zrobić, ale możesz wymagać od osoby szacunku dla swoich osobistych granic. A jeśli osoba ich nie szanuje, narusza, co wtedy robisz? Znowu zadajemy sobie nasze ulubione pytanie, co ja robię ze sobą tutaj, w tych relacjach? Siódma rzecz, której nie warto robić ze sobą i swoim życiem. Nie myślcie w ten sposób, że rodzicie dziecko po to, aby ono wam na starość podało szklankę wody. Nie liczcie na to. Po prostu kochajcie swoje dziecko, bo dziecko przejmuje od was wzorce. Jeśli będziecie zmuszać dziecko, aby wam dziękowało, jego życie może w ogóle pójść w takim kierunku, że Po prostu złamane życie. Takie dzieci się zdarzają. Żyją z poczuciem winy i starają się być rodzicami dla swoich rodziców. Nie róbcie tego swojemu dziecku. Lepiej zadbać o to, abyście mieli wystarczająco środków, abyście mogli czuć się pewnie na starość. Zadbajcie o swoje zdrowie. Jeśli boicie się, że będziecie chorować, będziecie bezradni, to przestańcie używać szkodliwych substancji, zacznijcie uprawiać sport. Zadbajcie o swoje zdrowie, abyście byli sprawni, zdrowi aż do starości i nie byli ciężarem na szyi waszego dziecka. Dziecko będzie chciało oddawać rodzicom tylko wtedy, kiedy ono ma w sercu tę miłość. Jeśli zasialiście tę miłość, to będziecie zbierać dobry plon, ale nie z powodu poczucia winy dziecka, nie z powodu obowiązków, które narzuciliście mu swoimi przekonaniami, ale dlatego, że ono chce to robić dobrowolnie, nie po to, aby zasłużyć na miano dobrej córeczki i dobrego synka. Swojemu dziecku życia nie daliście na kredyt, ale podarowaliście życie dziecku. Ósma rzecz, której nie należy robić: nigdy nie mów nie. Mogę. Po prostu szczerze przyznaj się przed sobą, że nie chcesz czegoś robić. Ludzie usprawiedliwiają się tymi nie mogę. Och, takie są okoliczności. Oni usprawiedliwiają swoje niechęci. Jeśli człowiek pragnie, będzie robić niesamowite rzeczy. Po prostu nie narzekaj, nie marudź, a zacznij coś robić, aby osiągnąć swój cel. A słowa nie mogę zamień po prostu na nie chcę. Słowa uważam na chcę. Dziewiąta rzecz, której nie powinieneś robić ze sobą. Nie oczekuj uznania od ludzi. Nie oczekuj pochwał. Jeśli robisz jakąś pracę za pieniądze, rób ją dla pieniędzy i z własnej inspiracji. Jeśli oprócz pieniędzy, swojej pensji, swojego dochodu potrzebujesz usłyszeć od ludzi, jak świetnie poradziłeś sobie z tym zadaniem, to w ten sposób tworzysz zależność, paszczę między sobą a ludźmi. I ta zależność polega na tym, że ty próbujesz dodatkowo uzyskać jeszcze jakąś niewidzialną, ukrytą opłatę od osoby, otrzymać tę pochwałę. Ludzie, którzy kupują od ciebie jakiś towar lub usługę, nie powinni dawać ci dodatkowego uznania. Jeśli masz taki deficytowy problem, potrzebę, musisz zrozumieć, że nikt nie wypełni tej przepaści.
To jak nienasycony rodzaj, który przez całe życie stara się, może nawet manipulacyjnymi sposobami uzyskać uznanie i pochwałę. Lepiej kształtuj to wewnętrzne uznanie samodzielnie, chwal siebie za każdy osiągnięty cel, za każdą rzecz, nawet najprostszą, którą dziś zrobiłeś. Możesz nawet codziennie tam na kartce, w notatniku zapisywać 3 rzeczy, za które mogę być dumny z siebie lub siebie pochwalić. I dziesiąte, och, bardzo ważne. Nie ignoruj swoich dziecięcych traum. Każda osoba powinna uświadomić sobie swoją dziecięcą traumę, aby trauma nie kierowała jej życiem, aby opanować tę traumę i stać się świadomym, dorosłym człowiekiem. W ten sposób, jeśli staniesz się świadomym, dorosłym człowiekiem, jakość twojego życia będzie lepsza, a co za tym idzie, lepszy będzie świat.